Witam. Robert Olender jak Holender. Tak, aby łatwiej było zapamiętać moje nazwisko. Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd bierze się w nas energia do działania? Skąd bierze się szczęście i pasja do tego, aby robić różne rzeczy? Dlaczego w pewnych momentach życia jesteśmy szczęśliwi i pełni wigoru, a w innych dopada nas apatia i zniechęcenie? W sensie biologicznym decyduje o tym wielka czwórka hormonalna. Ta wielka czwórka hormonalna to inaczej DEOS, czyli dopamina, endorfiny, oksytocyna i serotonina. Aby łatwo zapamiętać funkcje poszczególnych tych czterech grup hormonów, wykorzystamy do tego zbieżność z ich pierwszymi literami nazwy. I tak, dopamina to inaczej doping. Jest to hormon, który uwalniany jest w momencie, gdy przygotowujemy się do realizacji celu. Wtedy, gdy go sobie wyznaczamy, wtedy, gdy się skupiamy na działaniu, wtedy gdy jeszcze nie osiągniemy go, ale już wtedy o nim myślimy i sobie po prostu go wyobrażamy. Nasi przodkowie dzięki dopaminie brali się za polowanie nie wtedy, gdy byli głodni, ale wtedy, gdy jeszcze nie odczuwali głodu, bo już wtedy ta dopamina ich właśnie dopingowała do tego, aby polować. Endorfiny z kolei w liczbie mnogiej nazywane są też inaczej hormonami euforii biegacza. Euforia, ponieważ wyzwalane są w momencie realizacji działania. Wtedy, gdy dobiegamy do mety, wtedy, gdy rozpoczynamy, już rozpoczęliśmy działanie i właśnie wykonujemy, wtedy one się najbardziej wyzwalają. O ile dopamina nas dopinguje do rozpoczęcia, o tyle endorfiny wspomagają realizację działania tak, aby w nim wytrwać, aby przezwyciężyć ból i zmęczenie. Trzeci hormon to oksytocyna, jak opieka.
Jest to hormon, który wzmaga więzi społeczne, przynależność do grupy, który wspiera te wszystkie rzeczy związane z miłością, z byciem razem. Oksytocyna wyzwala się między innymi wtedy, gdy matka karmi małe dziecko i ono ssie jej sutek. Wtedy właśnie w jej organizmie wytwarza się bardzo dużo oksytocyny. Co ciekawe, dzieci, które znajdują się w domu dziecka, mają wyraźnie obniżony poziom właśnie tego hormonu. I wreszcie serotonina jak szacunek. Szacunek dlatego, że pojawia się ona w momencie, kiedy inni okazują właśnie nam szacunek, respekt. Nazywana jest też czasami genem przywództwa, ponieważ wytwarzana jest wtedy, gdy my, inni w naszym otoczeniu czują się bezpiecznie, gdy my im to bezpieczeństwo zapewniamy i oni właśnie pokazują nam, że mogą na nas polegać i wtedy wzmaga się w nas taki właśnie szacunek do samych siebie, ale też i pewność siebie, wiary w to, kim jestem, co robię. Dopaminę i endorfiny czasami określa się jako hormony egoistyczne, dlatego że one dotyczą mnie, mojego samopoczucia i tego, kim jestem. W przeciwieństwie do hormonów społecznych, czy inaczej też takich altruistycznych, do których należą oksytocyna i serotonina, ponieważ one dotyczą tego, jak układają się relacje nasze z innymi. Z kolei endorfiny i oksytocyna leczą nas. I endorfiny leczą nasz ból, tak jak ból biegacza, kiedy biegnie w maratonie. Natomiast oksytocyna leczy nasz ból samotności. Z kolei dopamina i serotonina wspomaga naszą motywację. I serotonina wspiera naszą motywację do wykonywania różnych działań poznawczych, czyli pracy dla wspólnego dobra dla innych. Natomiast tutaj dopamina wspiera nas, motywuje do tego, aby realizować własne cele.
I na koniec zastanówmy się, jak produkować więcej tych bardzo pożytecznych hormonów. Po pierwsze, dopamina wytwarza się między innymi wtedy, gdy wizualizujemy sobie cel, gdy wyobrażamy sobie, jak do niego dojść, jak tam będzie. Już samo wyobrażenie powoduje, że tej dopaminy się wytwarza w naszym organizmie więcej. Jeżeli chodzi o endorfiny, to one wytwarzają się wtedy, gdy uprawiamy sport, gdy wykonujemy jakieś ćwiczenia, gdy się po prostu fizycznie męczymy. Również słuchanie dobrej muzyki powoduje, że endorfin pojawia się więcej w naszym organizmie. Jeżeli chodzi o oksytocynę, to ona pojawia się wtedy, gdy rozwijamy różne relacje z innymi, wtedy, gdy przytulamy się do kogoś, gładzimy, gdy po prostu jesteśmy blisko, gdy nawiązujemy kontakt fizyczny albo kontakt wzrokowy. Spójrzcie na przykład teraz na jakąś osobę, uśmiechnijcie się do niej, na pewno wytworzy Wam się trochę tych oksytocyn. Natomiast jeżeli chodzi o serotoninę, to ona jest wytwarzana wtedy, gdy robimy coś dla innych. Zróbcie coś takiego, co sprawi przyjemność innym. No w ostateczności możecie zjeść czekoladę, bo ona też wspomaga wytwarzanie właśnie tego hormonu szczęścia. Ci, którzy uczestniczą w moich warsztatach i szkoleniach, nie tylko z technik pamięciowych, wiedzą, że bez powtarzania się nie obędzie. Dlatego teraz na koniec krótkie przypomnienie naszej wielkiej czwórki. Pamiętacie DEOS, czyli dopamina jak doping, endorfiny jak entuzjazm biegacza, oksytocyna jak opieka nad innymi i wreszcie serotonina jak szacunek. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, polubienia tego filmu oraz fanpage'a na Facebooku. Jeżeli macie trochę cierpliwości, to obejrzyjcie pojawiające się reklamy do końca, pomogą mi one prowadzić ten kanał.